W dzisiejszym odcinku Żeglarskich Czwartków chciałem opowiedzieć Wam o bezawaryjności jachtu. Prawda jest taka, że zawsze jak przyjeżdżam na regaty, to bardzo skrupulatnie patrzę na wszystkie elementy, nie tylko patrzę, ale sprawdzam wszystkie elementy mojej łódki, a nad ranem, kiedy przychodzę do klubu, to zawsze poświęcam kilka minut na przejście przez nią i sprawdzenie, czy wszystkie jej okucia, linki, szekle, zawleczki są na swoim miejscu i w dobrej kondycji. Zapytałem mojego kolegę, czy mogę pokazać to, co robię na przykładzie jego łódki. Powiedział, że tak, więc śmiało teraz zaczynam. Zawsze zaczynam to sprawdzanie o poranku od rufy. Nie wiem dlaczego nie od dziobu, a od rufy, ale jakoś tak to jest kwestia mojego już przyzwyczajenia. Zaczynam od okuć, do których jest przymocowany ster. Czy dobrze są przytwierdzone do pawęży. Także otwieram komorę bezpieczeństwa tylnią i tam też można zobaczyć wszystko, co jest w środku. Sprawdzam, czy te okucia i śruby, które są od tej strony włożone, dobrze są przymocowane do nich nakrętki. Przy okazji też sprawdzam, pochylając trochę łódkę, czy nie ma tam dodatkowej wody, no bo wiadomo, to zbędne kilogramy by były, a w tych wszystkich dookoła łódki komorach wypornościowych, komorach bezpieczeństwa czasami gdzieś tam pojawia się woda, więc warto na to sprawdzić. Zawsze dbam o to, żeby dobrze zakręcić później dekiel i zabezpieczyć ją szczelność tego wszystkiego. Idąc od tyłu, patrzę też, w jaki sposób żagiel jest zamocowany do bomu na outhaulu. Oprócz tego, że ma czerwoną linkę, która reguluje ten żagiel tutaj i naciąg, to mam jeszcze tutaj linkę bezpieczeństwa zawsze na wypadek, gdyby tfu, tfu, odpukać, coś się z tą czerwoną stało, nawet w środku bomu albo gdzieś tam na przodzie łódki, to mam tutaj to bezpieczeństwo. Idąc dalej, sprawdzam na płetwie sterowej, czy okucia są dobrze przymocowane, nie ma żadnego luzu. Patrzę, czy pasy balastowe także nigdzie nie są nadwyrężone albo na mocowaniach takich jak tutaj, czy linki nie są przetarte. Na wszystkich bloczkach, gdzie przymocowane są na przykład poprzez takie przejściówki, patrzę, czy zawleczki są dobrze przymocowane i nie ma żadnego tam słabego elementu. Patrzę też zawsze, czy połączenie rumpla z przedłużaczem nigdzie nie jest nadwyrężone, czy jeszcze wytrzyma nie tylko jeden dzień, ale kilka następnych. Wspomniałem o zawleczkach. One bardzo często padają. Ja je dosyć często wymieniam. To są te, gdzie nieużywana jest szekla, te elementy, gdzie jest nieużywana szekla. Patrzę, czy gdzieś nie jest zaczepiona i nadwyrężona.
Bardzo ważnym elementem jest V grota, w ogóle wszystkie V'y, akurat tutaj połączona linka z stalówką, ładnie spleciona. No i najważniejszy element to jest ten, na którym zapina się to na zamku, no i sama szekla oraz zacisk. Jak widzicie tutaj zawsze sprawdzam dokładnie, czy nie ma żadnego naderwania albo odstającej stalówki. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, akurat ten maszt w łódce klasy Finn jest wolno stojący, ale jak popatrzycie wzdłuż tej, jak ona się nazywa, likszpary, to zawsze patrzę o, w ten sposób, przyglądając się, a często też przykładając V, jeżeli nie ma dużego wiatru, czy nie jest wygięty maszt na którąś stronę, bo czasami się tak zdarza, z zupełnie niewytłumaczalnych powodów. To jest moja cała procedura, którą przechodzę patrząc na łódkę od zewnątrz, ale oczywiście zawsze też patrzę, czy nic się nie przykleiło, nie ma żadnych zadrapań na dnie, na burtach. Często z kolegami przykładamy łódkę na bok i patrzymy, czy wszystko jest tam w porządku. Więc to jest moja rutyna. W sumie tak jak często piloci przed startem samolotu robią to, zawsze to robią przed wystartowaniem. Wiadomo, gwarantuje to albo no, bardzo pomaga w bezpieczeństwo lotu. Tak samo przy łódce myślę, że też należy to robić, więc polecam robić coś takiego, to raptem zajmuje kilka minut, a tak jak powiedziałem, nigdy nie zdarzyło mi się, żebym z jakiego powodu jakiejkolwiek awarii, czy tam urwanej linki, czy odkręconej szekli, czy zgubionej zawleczki musiał wycofać się z wyścigu albo zakończyć swój rejs. No, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia przede wszystkim i do usłyszenia za tydzień.